Połknął, choć bardziej jest zieloną. Ela, czemu się nie wcielasz? Twoich oczu blask niewinny przypomina mi mundur. Co z tego, że inny? Ela, czemu się nie wcielasz? Twoich oczu blask niewinny przypomina mi mundur. Co z tego, że inny? Ela, czemu się nie wcielasz? Twoich oczu blask niewinny mundur. Co z tego, że inny? Ela, czemu się nie wcielasz? Twoich oczu blask niewinny przypomina mi mundur. Co z tego, że inny? Ranek przyniósł mu jej twarz, błysku masła, kubku mleka. Myślał o niej, zapiął płaszcz, kiedyś widział ją z daleka. Zalękniony wyszedł deszcz, gdzieś w oddali biły dzwony. Opanował go ten dreszcz, poczuł, że jest nawiedzony. Po nieboskłon, po nieboskłon. Czyja miała być ta twarz? Maską szału czy obłędu otoczyła nad nim straż swą opieką psiego zębu. Taką twarz ma tylko tłum, zwiastowanie mu wzniośloną.
Wykrzywioną przeciw złu, niebo wziętą, nawiedzoną, ku nieboskłonom, ku nieboskłonom. Objawienie w każdą noc, dzień pielgrzymka do urojeń, jest w głupocie wielka moc, przemocy start do wojen. Trud by siłą dorwać cud, wielkie stado zamienionych, pełśnie brud we własny spód i pochłonął niebo słony. Nawiedzony, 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 nawiedzony. E, halo, halo, halo! No czołem Ząbkowice! Według naszych obliczeń jesteśmy u was trzeci raz. Pierwszy musiał być ze dwadzieścia lat temu, części, części z was jeszcze nie było na świecie. Drugi był w jakimś dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym, tutaj z Klosterkellerem graliśmy. To pamiętam. Jeśli ktoś e, pamięta jeszcze jakieś wcześniejsze koncerty, cześć, to bardzo będę wdzięczny za przypomnienie. Tak czy siak przyjechaliśmy do was Najwyraźniej widać trzeci raz z Toruńskiego Domu Spokojnej Starości. Tak nie słyszę, co krzyczysz, także z Toruńskiego Domu Spokojnej Starości, potocznie zwanego Domem Starców. I co za tym idzie, usłyszycie wiązankę melodii okresu międzywojennego, ale i nie tylko. Ostatnich osiem tak zwanych umownych, już teraz dziesięć się zrobiło lat, też się tam znajdzie. Chwilowo pozostajemy głęboko w wieku dwudziestym, a tak w ogóle dzisiaj pierwsi gramy w związku z tym, że jesteśmy najstarsi zarówno stażem, jak i wiekiem, to przypadła nam rola supportu, ale ktoś musi, żartuje, ktoś musi zaczynać. Dobra, zostajemy głęboko w wieku dwudziestym. List z pola boju.
Piszę do ciebie list z poligonu. Piszę do ciebie po śmierci. Cztery minuty od chwili zgonu wybuchu przesyłam śmierci. Jeśli zobaczę cię żołnierzem, naszej miłości nic nie ocali. Wszystko co piękne zadepcze układ panny Lizusów i Montrali. Piszę do ciebie smutną piosenkę. Sam, sam nie wiem jak to robię. No nie wiem, przed chwilą właśnie urwało mi rękę, a moim kolegom urwało ręce obie. Jeśli zobaczę cię żołnierzem, naszej miłości nic nie ocali. Wszystko co piękne zadepcze układ panny Lizusów i Montrali.
Piszę do ciebie, chociaż nie mogę. Sam, sam nie wiem, jak to robię. Przed chwilą właśnie urwało mi nogę, a moim kolegom urwało nogi obie. Jeśli zobaczę cię żołnierzem, naszej miłości nic nie ocali. Wszystko co piękne zadepcze układ bandy Lizusów i Montreli. Jeśli zobaczę cię żołnierzem, naszej miłości nic nie ocali. Wszystko co piękne zadepcze układ bandy Lizusów i Montreli.
Wczoraj zobaczyłem w nocy dwa księżyce całe w pełni, twoje martwe, chłodne oczy, zapatrzone w śmierci senni. Wczoraj zobaczyłem nocą twoich źrenic pustkę ciemną, w której do mnie coś bełkocą, lekki pokój i bezsenność. Rankiem wyczesałem z włosów zaspanego nietoperza, głosom nieżyjących osób wciąż próbuję nie dowierzać. Na grzebieniu wyczesane kręciolinie czarciej sierści, co się kładą czarnym łanem, żeby zbutwieć, żeby spleśnieć. Niebo bez gwiazd, ślepe ulice, Drzewa bez gwiazd i dwa księżyce. Nieba bez gwiazd, ślepe ulice. Drzewa bez gwiazd i dwa księżyce. Tego okna już nie domknę. Dwa księżyce świecą w nowiu. Martwe oczy w moim oknie. Zezowaty los cię powiódł. Światło księżycowych działek wyprzedała ci apteka. W oczodołach zasiedziałe dwie monety na powiekach. Nieba bez gwiazd, ślepe ulice. Drzewa bez gwiazd i dwa księżyce. Nieba bez gwiazd, ślepe ulice. Drzewa bez gwiazd i dwa księżyce. Nieba bez gwiazd, ślepe ulice. Drzewa bez gwiazd i dwa księżyce. Nieba bez gwiazd, ślepe ulice. Drzewa bez gwiazd i dwa księżyce.
Dzięki bardzo za te brawka cieniutkie, dziękujemy bardzo. Słuchajcie, to nie był nowy utwór, to była piosenka ze środkowego okresu naszej działalności, z naszej piątej płyty, która ukazała się w dwutysięcznym roku. E, o miłości i wolności nazywa się. Teraz dla ułatwienia dodam, że robimy właśnie w trakcie, jesteśmy tworzenia, górnolotnie mówiąc, e, płyty dziesiątej. Tak czy inaczej jest to jeden, to był ten przed chwilą jeden z wielu, wielu, wielu utworów takich, które się nagrywa na płytę, po, po czym ich się nie gra i z czasem zapomina. I tak, z takich, takich jest zdecydowana większość, na dwanaście czternaście piosenek z danej płyty, ze dwie, trzy są grane. Postanowiliśmy się odwrócić i o to odwrócić i zmienić i po prostu takie zapomniane albo też nikomu, jak większości z was, nieznane piosenki grać. Teraz przeciwnie, słuchajcie, sześć i pół roku temu e, nagraliśmy przedostatnią naszą płytę, która nosi tytuł My i Oni i mówi o podziałach w naszym pięknym kraju, najkrócej mówiąc między nami a nami, bo jakże inaczej. E, płyta jest, tak jak powiedziałem, głównie o niej, o tym. E, Kontynuacją tejże płyty jest następna, gdyż po przedostatniej zwykle popełnia się ostatnią i nam też się taki zabieg udał. W związku z tym, co pewien pan o nazwisku na P ze wschodu e, zrobił, e, postanowiliśmy nagrać kontynuację My i oni, e, czyli tamten temat aktualny plus nowy, e, napaść na kraj sąsiedni i w ten sposób powstała płyta, z której teraz tytułową balladkę wam zagramy. Nie bądźmy obojętni!
Gdy panoszy się chamstwo, płaczą przyzwoitość. Gdy psują tobie państwo, gdy pozwólstwo elitom. Gdy ołtarze się wznosi nieprzyzwoitym świętym. Gdy mnożą się donosy, nie bądźmy obojętni. Nie bądźmy obojętni, obojętni, nie bądźmy, bo jeden Bóg przeklęty źle się wszystko kończy, źle się wszystko kończy. Gdy strach się oprzeć rządom i w niełasce jest intelekt, bo cała ludzka mądrość zgubiona jest w kościele. Gdy obcy są zarazą, a mniejszość nad złoczeńcy, gdy mediom milczeć każą, nie bądźmy obojętni. Nie bądźmy obojętni, obojętni, nie bądźmy, bo jeden Bóg przeklęty źle się wszystko kończy, źle się wszystko kończy, źle się wszystko kończy.
Dzięki bardzo!
Także właśnie usłyszeliśmy tytułowy numer ostatniej płyty przed wami. Również tytułowy płyty przedostatniej. My i oni.
Odkąd pamiętam, jest taki podział. My mamy siebie, a oni wodza. Czy to komuna, czy inny ustrój, nas jest dziesięciu, a ich aż dwustu. Oni potrafią znaleźć się wszędzie, w partii, w policji, w kontaktach z księdzem. Pomaga im w tym giętki kręgosłup, a nam jest głupio, by dojść do głosu. Świat podzielony jest na dwie strony. Zawsze jesteśmy my i są oni. Świat podzielony jest na dwie strony. Zawsze jesteśmy my i są oni. Wydaje im się, że wciąż są lepsi, choć zwykle wszystko potrafią spieprzyć. Są brzydcy, smutni i nieciekawi, zdolni uczynić świństwa dla sprawy. Świat podzielony jest na dwie strony. Zawsze jesteśmy my i są oni. Świat podzielony jest na dwie strony. Zawsze jesteśmy my.
Brak im dystansu do samych siebie, sobie na zabój są zakochani. Humoru zwykle brak im poczucia, nie są za mądrzy, a chcą pouczać. Lecz rządzą światem i wierzą święcie, że są najlepsi, bo jest ich więcej. Od lat przewagę zyskując na tym, że nas stać tylko na dylemat. Świat podzielony jest na dwie strony. Zawsze jesteśmy my i są oni. Świat podzielony jest na dwie strony. Zawsze jesteśmy my. I są oni. I są oni. I są oni.
Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, patrząc e, przez pryzmat tego, że za niecałe dwa miesiące skończymy czterdzieści lat jako kapela, to e, była bardzo świeża piosenka, bo powołana do życia zaledwie kilka lat temu. A teraz zagramy kawałek, który towarzyszy naszym koncertom od prawie czterdziestu lat. To numer pożyczony wiele lat temu od nieżyjącego już niestety naszego kumpla i przyjaciela, od Grzegorza Ciechowskiego. Z pewnością znacie tę piosenkę. E, to kolejna ballada. Łączymy się w pary.
Kombinat forsuje, oddycha, buduje. Kombinat to tkanka, ja jestem komórką. Nie wyrwę się, nie wyrwę się, to tylko wiem. Kombinat forsuje, nikt nie wie, że żyje. Nic nie wie o sobie, mam tylko Nie wyrwę się, nie wyrwę się, to Tylko wiem, wiem. To tylko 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 wiem. Biurka się ciągną szeroko wysoko. Nasypia w szufladzie dokładnie wskazane. Nie wyrwę się, nie wyrwę się, teraz już wiem, wiem. Teraz już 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 wiem. Kolejny pożyczony numer. Mówisz o pokoju. Czy ty widzisz, że są tacy, którzy chcą, żebyśmy pozabijali się? Żebym ja zabił siebie, żebyś ty zabiła mnie. Żebyśmy żyli w strachu całe noce i całe dnie. Mówię ci, że Mówię ci, że Mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się. Mówię ci, że Mówię ci, że Mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się. Mówisz o miłości. Czy ty widzisz, że są tacy, którzy chcą, żebyśmy nienawidzili się?
I mówisz o wolności, przecież musisz wiedzieć, że każdy z nas jest niewolnikiem. Czy tego chcesz, czy nie? Mówię ci, że Mówię ci, że Mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się. Mówię ci, że Mówię ci, że Mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się. Mówię ci, że Mówię ci, że Mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się. Mówię ci, że Mówię ci, że Mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się.